Dzień dobry. Dziś naprawiamy światło cofania w Peugeocie trzysta siedem. Wrzucamy wsteczny. Światło cofania nie świeci, czyli zepsuł się czujnik. Otwieramy maskę i będziemy szukać czujnika, który jest gdzieś tam. Zaraz go znajdziemy i wymienimy. Ów czujnik jest o, o to, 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 to. Trzeba go wyjąć kostkę, wykręcić, włożyć. Przystępujemy do działania. Żeby się dostać do czujnika, odkręcamy rurę od filtra. Zdejmując filtr, do, otrzymujemy na widoku właśnie tutaj czujnik światła cofania. Wyciągamy wtyczkę. No i wykręcamy i będziemy wymieniać na nowe. Wykręciwszy długim kluczem dwadzieścia dwa na przedłużce ten czujnik wymieniamy na nowy. Nowy czujnik ciężko pracuje, jest opór wyczuwalny. Stary czujnik, oporu nie ma. Przyłapawszy nowy czujnik, nakładamy klucz i dokręcamy. Jest już opór. Dokręcamy teraz lekko Żeby nie rozbierać wszystkiego, no to robimy to w ten sposób. Tak, to byśmy musieli to zdjąć. Po co? Można to łatwiej zrobić, ale potrzebuję dwóch rąk. Dokręciwszy nowy czujnik, wkładamy kostkę. Wkładamy kostkę i ją dopychamy, żeby było słychać charakterystyczny klik. Teraz mamy tam żarówkę ledową, zaraz wam pokażę. Ona świeci lekko. No niestety, tak musi. Ale teraz, dając wsteczny, będzie nam świeciło mocno. I teraz świeci światełko L E D. Bardzo mocno. Taka lampeczka wsteczna. No zobaczymy, jak się sprawdzi w nocy. Dziękuję za oglądanie. Subskrypcje i lajki mile widziane. Do zobaczenia na drodze.